Na pierwszej konferencji zrobiłam naprawdę grube dymy, a teraz już tak naprawdę nie miałam nic nowego do dodania. Wiolka oczywiście jeden wielki chodzący farmazon, wymyślała jakieś rzeczy. No i poruszyła temat, którego nie powinna, mianowicie ciążę. Nie wiem, jak kobieta kobiecie może w ogóle powiedzieć, że to dobrze, że była źle traktowana w ciąży, jeszcze bronić, chwalić Arona, który po prostu zrobił mi tak ogromną krzywdę. No ale jeśli chodzi o resztę, to no działo się tam, działo się konkretnie, ale dobra, teraz przejdźmy tutaj do mojej kuzynki. No.
No właśnie, co z tą kuzynką?
<laughs> Nie no, ty stara, bo ty zrobiłaś naprawdę takie show. Ja cię pamiętam, wiesz, za dzieciaka, nie? Jak ty jeszcze latałaś taka malutka, słodka w kiteczkach, nie? A tutaj po prostu teraz, no...
Ej, dalej jestem słodka.
No tak, ale wiesz, o co mi chodzi, no taka zadyma, naprawdę tam poleciałaś, jak ty tam zaczęłaś po prostu po niej cisnąć, to ja sobie myślę.
Powiem ci, że ja się nie mogłam tam rozkręcić tak naprawdę, bo ci ochroniarze i tak dalej, ja bym wolała coś grubszego odjebać, ale i tak wiem, że ją zniszczymy.
Wiem, wiem. Miałaś ograniczony czas, nie?
Zniszczymy ją na pewno.
No ale słuchaj właśnie, bo też tam zaczęły jakieś spekulacje lecieć, że ty niby nie jesteś moją kuzynką. Przecież tak, ty jesteś wnuczką brata mojego dziadka. Eee, I oni mieszkali przecież jakiś czas w Szczecinie, zanim mój wujek ten Zbyszek, nie? I ciocia Zosia, e, zanim on wyleciał do Stanów. No, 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 jest, pamiętasz tam w Detroit, nie?
No, pamiętam to.
Jak, jak oni mieszkali.
No.
Ja niestety u nich jeszcze nie byłam, ale ty, ty, ty właśnie wtedy, pamiętam, byłaś w dwa tysiące siedemnastym.
A pamiętam, jak kąpałyśmy się w tym basenie, to nas ptak nasrał na głowę?
Na ciebie, pamiętam, ty, ty taka mała, łapiesz się, to takie białe, pamiętam, było i ty do mnie, weź to, weź to, weź to.
Niby na szczęście miało być. No. A ja myślałam, że to... Ja myślałam, że to lody chyba jakieś, nie wiem co to było.
Znowu te lody, no. Ten temat się nie kończy, dobra, ale zostawmy teraz w spokoju aferę lodową.
Z tymi lodami.
E, wystarczająco wczoraj <laughs> było to poruszane.
Tak.
E, no, także no naprawdę super, super ci poszło i dziękuję. W końcu trzeba stać murem za rodziną i ty e, pokazałaś wczoraj, że rodzina jest naprawdę, no jednak naprawdę taką wartością, która niestety zanika w dzisiejszych czasach, bo na przykład taki Aaron no nie potrafił stworzyć rodziny i wziąć odpowiedzialności za swoje czyny. Tutaj świecisz przykładem, wspierasz mnie.
Jaki kraj, taka walka.
Co? No ja naprawdę, wiesz, co się ostatnio stało i no borykam się z pewną kontuzją. Zresztą to chyba widać trochę, jak idę.
Wiem, wiem.
E, tutaj też, no ale nie chcę, nie chcę o tym mówić. E, w razie gdybym doznała kontuzji, to co ustaliłyśmy?
W razie co to wejdę za ciebie, a ty szykuj się, szmato, i tyle mam ci do powiedzenia.
No, także... No ale odnośnie e, tej walki, no to Wiolka zdaje sobie sprawę pewnie z tego, że jak ty wejdziesz za mnie, to już nie będzie tak delikatnie, no bo wiadomo, między mną a nią jest ta przepaść, jeśli chodzi o wagę. E, no ale ty jesteś, słyszałam, nawet gotowa bić się na gołe pięści, odważnie, kuzynko.
Ja mam nadzieję, że ona się zgodzi na to piętnaście minut bez sędziego i do ostatniej kropli krwi, kto pierwsza upadnie, ta...
Ło, za grubo. Za grubo, martwię się o ciebie.
A przestań, wyjebane w lachu ciąga.
No, e, do mojej walki został niecały tydzień, do jej walki zostało około dwóch tygodni, prawda?
Mhm, no jakoś tak.
No, jesteśmy na dworcu, bo jedziemy na obóz sportowy.
gdzie będziemy szlifować technikę i nasze umiejętności. Także życzę nam owocnej pracy, udanych treningów, no i oczywiście zwycięstwa.
No, jak Wiola będzie chciała nas odwiedzić, to pełno takich rur jest dla niej, więc się może przydać.
Myślisz, że ona by się na tym utrzymała?
Myślę, że nie, ale...
To tym, tym smalcem by to całe spływało.
Ale byśmy miały fajny show, byśmy ją wtedy nakręciły.
Powiem ci, że jak chcę oglądać klauny, to idę do cyrku.
Jak chce się, wiesz, niech się poskuje brokatem, jak chce zakochać.
No, no dokładnie.
I tak i tak ją zliczymy, nieważne czy to będę ja, czy ty.
No ja już mentalnie ją pokonałam tak naprawdę, nie? Bo ona na mnie jedynie nakłamała, a ja powiedziałam o jej całą prawdę, ale ta prawda jest dla niej niewygodna, ona się boi i, i ciężko jej przyznać się do tego, co zrobiła.
A dopiero się rozkręcimy.
No. Śledźcie nasze Instagramy.
To na pewno, na pewno będzie się działo, bo chcę poruszyć kilka tematów na temat tego Kutafixa, bo ja tak jej nie cierpię, że to jest koniec świata.
Tak. Ale w ogóle, no bo odnośnie tego Szczecina, bo mówię, jak ten wujek Zbyszek z tą ciocią Zosią tam mieszkali przez kilka lat. Eee, tak, co, twoja rodzina wyjechała wtedy do Żagania, moja rodzina, znaczy inaczej, moja rodzina cały czas mieszkała w Zielonej Górze, tylko właśnie ten wujek z ciocią po prostu mieszkali w Szczecinie przez kilka lat, zanim właśnie wylecieli do Stanów.
No, no.
Ale chodzi o to, że no to wiesz, no jak byłaś tam w Szczecinie, no to też oni się znali z y, rodziną Wiolki, więc
No tak i bardzo dobrze wiemy, co się wydarzyło z, z ojcem Wiolki, no.
no właśnie, właśnie, <laughs> no, także, także ciekawe w ogóle, czy ona jest, aż, lepiej o tym nie mówić, bo to jest za mocne.
Mi się wydaje, że może ona w ogóle nie jest yy, córką, no ale wydaje mi się, że wydaje mi się, że wiesz, nie, no.
No, ale nie, no, no powiedz. A, no, no. A, a jeszcze pamiętasz, jak ona mówiła, że albo kurwa stara na stacja, wiesz, jak wtedy, wtedy z sąsiadami, którzy doskonale się znali z jej rodzicami, to wiesz, co tam było mówione.
Tak! Wyciągniemy te brudy, wyciągniemy to.
A tak samo ona się wypiera, wiesz, za...
Może pożar te same ślady i rucha się tak samo. Na pewno.
A czy ktoś by jej chociaż płacił za to chciał, błagam. Whatever.
No widzisz, ona to by za złotówkę chyba się sprzedała, wiesz?
E... Jej, ona to by musiała dopłacać, żeby ktoś ją kijem ruszył w ogóle, czy szmatę, nie?
<laughs>
E, taką, jak ona jest sama. E, no ale ona się wypiera, wiadomo, tego, czym się zajmuje.
Wiesz, ma chłopa, ale pod publikę.
E, tak, ona i tak jest zakochana w wiadomo kim, nie?
Miłość.
To wszyscy wiemy.
Miłość pod Instagram. No.
Tak. No, u nas, u nas w rodzinie szanujemy się wszyscy i rodzina jest siłą.
I jebać fałszywe kurwy.
Dokładnie.
Oj!
Kuzynki! <laughs>
Yeah!